Nazywam się Marek Parkot, jestem prezesem spółki E P Service. Uczestniczymy w tej konferencji od wielu lat. Chcemy być w oku cyklonu pewnych doświadczeń, nowych pomysłów, które pojawiają się w logistyce.
Proszę Państwa, jestem w firmie P S H odpowiedzialny za pion logistyki, stąd Logistyka jako dziedzina nie jest
Dzień dobry Państwu, Marcin Malecki.
Natomiast ja... Dzień dobry, witam Państwa. Ja też...
Oczywiście w pocztach stoimy trochę czasu i wiele rzeczy zmienia.
Jak e, wcześniej było powiedziane, zredukować emisję C O dwa, ale również zredukować te krótko przebiegi.
Potrzebne, tak? Bo wykorzystanie sieci średnicowych.
Nazywam się Stanisław Żurawski, jestem prezesem zarządu firmy Benson Consultants. Możemy nawiązywać tutaj kontakt zarówno z rozwiązaniami technologicznymi, które oferuje konkurencja. Możemy obejrzeć to, co najnowszego jest produkowane na świecie, szczególnie w Polsce. Możemy mieć kontakt z klientami potencjalnymi, tymi, których znamy. To jest taki rytuał, bez którego trudno sobie wyobrazić uczestniczenie w walce konkurencyjnej.
Już macie w swoich samochodach. Kolejna istotna rzecz, brak możliwości dostępu kaskadowych.
Jedzie w samochodzie do siebie, telefony czy, czy tablety.
Towar, jakie palety na ten towar, które palety, w jakiej kolejności powinny
Produkcyjnego. Jeżeli chodzi o Polskę, to jest to dwanaście procent.
Domyślnie to jest trzydzieści źródło zasilania tego kontenera, położenie oczywiście geograficzne, z poziomu platformy W W.
Wojtek Weiss, jestem partnerem w Grafin Partners na konferencjach organizowanych przez Eurologistics. Można spotkać ludzi, którzy od lat są w branży i dowiedzieć się, co w poszczególnych biznesach się ciekawego dzieje.
Państwu przedstawić. Na koniec chciałem jeszcze raz zaprosić na nasze stoisko oraz zachęcić do spróbowania różnych
Dedykowany generalnie branży logistycznej, czyli temat i do swoim palecie. Tym samym postanowiliśmy.
Jedni powiedzieli, wow, jest coś takiego jak palety tekturowe. Inni powiedzieli,
Natomiast ja ten punkt postaram się troszkę szerzej rozwinąć, bo ta konferencja chyba też wykracza również relacje biznesowe.
W segmencie terminali mobilnych oferta jest bardzo szeroka. Chciałbym parę przytaczać. Natomiast
Narzędziem, które jest w stanie być wykorzystane przez firmy transportowe.
How to climb up Mount Everest according to Kate Vitasek?
Well, it takes two or more to get to Mount Everest. So if you study the actual climbing of Mount Everest, you need a Sherpa, right? So in business, you have to find your Sherpas. And your Sherpa isn't someone you're going to dictate to and just t- treat them as a pack mule. You want them to be a trusted source, uh, a trusted advisor, someone who knows the terrain and can help you get there. So it really does take a high degree of collaboration and cooperation to get to Mount Everest. You need to seek out your business Sherpa.
Thank you very much.